Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę interpretował dla Was kosmogram nowiu w Skorpionie, ale wcześniej dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, jeśli potrzebujecie tarota a propos tego nowiu, to znajdziecie go na moim profilu Patronite, gdzie za 10 zł wykupujecie subskrypcję i otrzymujecie materiał, w którym wyciągam po jednej karcie dla każdego znaku zodiaku i ją interpretuję. Druga rzecz, kurs tarota. 22-23 listopada w Warszawie. Spotykamy się po to, aby w 2 dni poznać wszystkie tajniki kładzenia i czytania kart dla siebie i dla innych. Zapraszam serdecznie. Więcej informacji na ten temat na mojej stronie internetowej www, link poniżej w komentarzu. Zabieram się do pracy. Nów ten wydarzy się 20 listopada o godzinie 7:46 dla Warszawy. Nów to jest inaczej spotkanie Słońca z Księżycem w dokładnie tym samym stopniu. I tym stopniem jest 28 stopień i 11 minuta Skorpiona. Sam koniec Skorpiona spada samsa Wagi. Jeszcze jest taka rzecz, że tuż obok Słońca i Księżyca mamy Merkurego. Bo tak się składa, że tego samego dnia to idzie do koniunkcji Merkurego ze Słońcem, co jest ważnym momentem retrogradacji Merkurego. Tak się składa, że Merkury będzie retrogradował od 9 listopada do 29 listopada. Więc można powiedzieć, że ten nów będzie miał coś w charakterze kondensacji tego wszystkiego, co dzieje się w ramach tej retrogradacji. Merkury będzie podróżował wstecznie na przełomie Strzelca i Skorpiona. O tym oczywiście wideo na moim profilu Patronite dla subskrypcji od 30 zł. Ale retrogradacja ma to do siebie, że pomaga nam zebrać informacje z przeszłości, przemyśleć je i zastosować nowe wzorce postępowania do powtarzających się problemów. I tak się składa, że te problemy przede wszystkim będą dotyczyły naszego życia emocjonalnego, bo skorpion to jest to, co w głębi nas samych. Bardzo mocno powiązane z naszym pochodzeniem, dziedzictwem rodowym, tym w rozumieniu genetyki, ale też i finansów czy psychologii. Czyli różnego rodzaju dynamiki, schematy postępowania, które przekazują nam przodkowie jako to, co najlepsze. Skorpion jest powiązany z Plutonem, który reprezentuje siły ewolucyjne, czyli coś, co działa w długim dystansie I potrzebuje pokoleń na to, aby wybrać najlepszą z możliwych opcji. To się dzieje poprzez selekcję gatunków, to się dzieje też poprzez wymianę jednych pokoleń na drugie. Tego rodzaju wiedza okupiona jest trudnym doświadczeniem. Nie zawsze udaje nam się trafić za pierwszym razem. Strzelec jest od szczęśliwych trafów, skorpion jest od mozolnych prób podejmowanych w ciszy i ciemności, co dotyczy też znalezienia naszego sposobu na przetrwanie i skontaktowania się z potęgą. Bo temu służy zbiorowe bogactwo, temu służy też mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie, aby działać skutecznie, w zgodzie z naszą potęgą, ze wsparciem tych, którzy byli przed nami i tych, którzy są z nami powiązani interesem finansowym, bądź też bliskością emocjonalną. Więc w ramach tego nowiu myślę, że ważne będzie to, aby poczuć, że nigdy nie byliśmy sami i nigdy nie będziemy same. Zawsze jesteśmy z kimś w tym biznesie. Czy to na poziomie naszej rodziny, czy to na poziomie naszych przedsiębiorstw, czy to na poziomie ludzkości, rozumiane jako cały gatunek. Że wszyscy mierzymy się z bardzo podobnymi problemami, bo chcemy bardzo podobnych rzeczy. Chcemy przetrwać, chcemy przeżyć, chcemy być silnymi za wszelką cenę. Ale z racji tego, że jest to ostatnia dwadasamsa Skorpiona, czyli dwadasamsa wagi, ważne jest to, aby odkryć, w jaki sposób nasza potęga może współgrać z siłą i zasobami innych, nie zagrażając innym. Mamy w tym kosmogramie dużo wody, jak już powiedziałem, bo w znakach wodnych jest Wenus, Księżyc, Merkury, Słońce i to jest Skorpion, ale ponadto w raku mamy Jowisza, jeszcze do czerwca 2026 i Saturn w rybach i Neptun w rybach. Neptun chwilę temu, 22 października, powrócił do ryb na chwilę, pobędzie tam do stycznia 2026. Saturn w lutym 2026 przejdzie do kolejnego znaku i będzie cieplej, będzie ogniściej. W prognozie na rok 2026 powiedziałem, że to będzie rok bardzo szybki, dlatego że ważne planety społeczne i pokoleniowe przechodzą do znaków odpowiedzialnych za eksternalizację, czyli rozwiązywanie problemów na zewnątrz. Ten nów brzmi jak kontrapunkt, czy też smakuje jako pewien smak dopełniający to, co ma się stać w następnym roku. Nim przyspieszymy, nim rzucimy się w akcję spełniania naszych ambitnych planów o ekspansji, rewolucji, przełomach, dajmy sobie szansę poczuć, skąd pochodzimy, skąd pochodzi nasza siła, do jakiego świata przynależymy. O tym jest woda. Bardzo wodny kosmogram. I też węzeł północny w rybach, jeszcze w rybach. Jesteśmy dokładnie na półmetku węzła północnego w rybach. Czyli poszukiwanie mojego miejsca na poziomie emocjonalnym w układance, która przekracza to, co jednostkowe. Woda w astrologii rozlewa się niczym podziemne rzeki i stara się połączyć z tym, co większe, szersze, ogólniejsze. Gdzie na poziomie naszego własnego przeżycia prędzej czy później będziemy starali się znaleźć łączność z naszą rodziną, a poprzez rodzinę trafimy do naszego pokolenia, czy też szerzej ludzkości. I tam powinno być bezpiecznie. Tam powinniśmy znaleźć swoją pozycję, z której dobrze będzie nam działać, podejmować właściwe decyzje, szanując swoje i cudze granice. Ale też woda jest od badania nieświadomości, tego, czego być może nie chcemy wiedzieć o sobie. Boimy się dowiedzieć o sobie, ale potrzebujemy, by móc dalej wzrastać w zgodzie z systemem, do którego przynależymy, tak aby z niego korzystać jako część, jako element i reprezentant, reprezentantka całości. Bo ostatecznie w tym kosmogramie mamy przecież większość planet po stronie wschodniej, czyli po stronie ascendentu. Też ta potrójna koniunkcja Księżyca, Słońca i Merkurego jest blisko ascendentu, co prawda od strony 12 sektora, ale też i w pierwszym sektorze mamy Marsa, tam gdzie on powinien być, blisko ascendentu. Czyli ostatecznie ten nów powinien wzmocnić nas w kontakcie z naszym potencjałem, z naszymi zasobami i tym, jak jesteśmy w stanie emocjonalnie je obsługiwać. Oczywiście jest tutaj wsparcie, cudowne wsparcie wielkich planet Saturna i Jowisza, które tworzą trygony do koniunkcji świateł, pokazując, że będziemy w stanie wykorzystać ten osobisty, emocjonalny potencjał na większą skalę społeczną, realizując nasze plany karierowe. Także jeśli mierzymy się z jakimś zapytaniem karierowym, problemem zawodowym, to będzie to bardzo dobry czas i moment, aby poczuć, czy jesteśmy w stanie się z tym zmierzyć. Czy jest w nas wystarczająco siły, cierpliwości, dyscypliny i przekonania, że chcemy tego, że chcemy to zrealizować. I z racji tego, że koniunkcja świateł wydarza się w opozycji do Urana, to pojawi się w nas w konsekwencji później iskra zapalna, która odpali nas na to, co wielkie, ambitne, powiązane z ekspansją i promowaniem nas. No bo chwilę po nowiu zarówno i Słońce, jak i Księżyc przejdą do Strzelca, czyli znaku odpowiedzialnego za sukces, oparty na tym, co jest godne wiary, polecenia, rekomendacji, pod czym jesteśmy w stanie się podpisać. Lecz zanim dojdzie do tej ekspansji, dajmy nura w głąb siebie. Zbadajmy to, w jaki sposób pracują w nas powiązania z innymi wielkimi z naszych rodów, z naszych systemów, z naszych plemion. Zastanówmy się, czego możemy się od nich nauczyć, w jaki sposób możemy skorzystać z tego, że są oni blisko nas, a może i w nas w jakiś sposób, poprzez pewne cechy charakteru, poprzez pewne schematy postępowania, jak podłączamy się pod ich potęgę, która jest też naszą potęgą. Po to, aby robić rzeczy wielkie z dumą i odwagą. Fajne jest też to w tym kosmogramie, że mamy wspierający aspekt Plutona z początku wodnika to koniunkcji świateł. Sekstyl, czyli aspekt szansy. Czyli jest szansa na to, żeby dobrze zbadać to, co pracuje w nieświadomości, na zapleczu naszego życia psychicznego. Co potrzebujemy dowiedzieć się o sobie, by móc działać na naprawdę dużą skalę. Bo jeśli zabraknie tej dogłębnej świadomości tego, co piszczy w nieświadomości, to możemy zbudować kolosa na glinianych nogach, który runie. Tak, ambicja i motywacja pozwolą nam wznieść coś wspaniałego, ale jeśli to nie będzie połączone z nami, z naszymi naturalnymi psychicznymi zasobami, to katastrofa i klęska, bo możemy się w pewnym momencie wyczerpać, dojdzie do kryzysu i załamania, a tego nie chcemy. Chcemy w zgodzie z naszym potencjałem budować to, co wynika z naszej natury. Dlatego też w ramach tego nowiu warto jest podejmować różnego rodzaju działania terapeutyczne, intensyfikować je, kontaktować się z własnym cieniem, na przykład poprzez oglądanie horrorów. To jest dobry sposób na to, aby wejrzeć w głąb zakazanego, wypartego. Ale też to jest dobry moment na to, aby wspominać i kultywować tych, którzy odeszli, a którym coś zawdzięczamy. Inspiracje, pochodzenie, zasoby.
Także patrzmy w stronę mroku i zobaczmy, co tam na nas czeka, co tam jest do naszej dyspozycji, bo to będzie fundament. Fundament naszego wzrostu. A rok 2026 będzie bardzo o wzrastaniu i o ekspansji. To byłoby wszystko, co mam Wam do powiedzenia. Dzięki serdeczne za Wasze wsparcie. Zwłaszcza dziękuję osobom wspierającym mnie przez Patronite, ale też osobom, które klikają, lubią, subskrybują, polecają. To wiele dla mnie znaczy. Trzymajcie się ciepło, pozdrowienia, cześć.